Hej, dzień dobry, witam bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przegląd kurtek, płaszczy na jesień, zimę, które też spokojnie właśnie wykorzystacie na te dwie pory roku. Będzie to przegląd sieciówek, tych najbardziej popularnych, czyli Reserved, Zara, H&M, pojawią się też płaszcze z Mango, Massimo Dutti, więc mam nadzieję, że znajdziecie coś dla siebie. Starałam się też wybrać oczywiście takie też z lepszymi składami, ale też właśnie w różnym przedziale cenowym, tak żeby każda z Was mogła coś dla siebie znaleźć. Także zapraszam serdecznie na nowy odcinek. Zacznę sobie od Reserved i tutaj mamy taki przepiękny płaszcz. On jest z tej serii premium. Tutaj mamy cenę 800 zł, niecałe. Mamy rozmiarówkę od XS do XL. Przepiękny płaszcz dwurzędowy. On mi przypomina taki Saint Laurent, coś takiego, taki właśnie krój dwurzędowy, taki bardzo, bardzo prosty. Jest świetna długość i tak jak tutaj modelka ma przedstawiony właśnie z takimi długimi kozakami, przepięknie się będzie to prezentowało. Oczywiście tutaj pasują każdy rodzaj spodni i tak dalej, ale właśnie jeśli nosicie spódnice, czy na przykład shorty zimą, rajstopy, kozaki, no to właśnie z takimi wysokimi kozakami, które będą się chowały pod tym płaszczem, będzie to wspaniale wyglądało i da super efekt stylizacji. I ten płaszcz jest wykonany w 60% z wełny i podszewka jest wiskozowa. I kolejny również taki prosty, dwurzędowy z paskiem. I do tego mamy taki szal. Jest to teraz bardzo mocno w trendach, zarówno przy takich dłuższych płaszczach, jak i przy krótszych kurtkach. Właśnie taki doczepiany szal. No i tutaj mamy od XS do XL i tutaj skład 80% wełna i 100% acetat podszewka. Więc również bardzo dobry skład i też 800 zł. Trzecia propozycja to taki jeszcze jesienny właśnie płaszcz z imitacji skóry. Przepiękny. I kolejny trend to jest właśnie takie futerko przy rękawach i tutaj przy kołnierzyku. Tutaj jest absolutnie cudowny kolor, taki burgundowy, zapinany na guziki z paskiem. No przepięknie to naprawdę wygląda. I no skład, no to on jest tutaj sztuczny, ale prezentuje się naprawdę bosko. I jeszcze jedna opcja właśnie też z imitacji skóry. Przepiękny płaszcz taki w bardziej wojskowym stylu, dwurzędowy z paskiem w takim bardziej już śliwkowym kolorze. I tutaj mamy od XS do XL, naprawdę jest przepiękny. Jeżeli lubicie też styl na przykład cargo, można bardzo fajnie to wszystko połączyć. Mamy też takie właśnie te pagony, wysoki kołnierz, no tutaj wszystko naprawdę się zgadza i naprawdę bardzo dobra opcja, jeśli chodzi o sieciówki. I tutaj mamy 400 zł. I teraz przechodzę do Zary.
Tutaj mamy taki krótki płaszcz z wełną. To jest z kolekcji Zara Woman i warto sobie zerkać właśnie na te produkty, bo one zazwyczaj są jakby lepiej uszyte, lepiej zrobione. I mam parę rzeczy właśnie z tej kolekcji ZW i naprawdę to się sprawdza. Tutaj już mamy w ogóle obniżkę, bo jest w cenie 199 zł i zostały tutaj rozmiary L i XL. Z 350 jest przeceniony właśnie taki beżowy, ale jest jeszcze w kolorze ciemnoszarym, też w tej samej cenie. Tutaj jest pełna rozmiarówka od XS do XL. Więc tutaj oczywiście no to w zależności od Waszych preferencji, ale to jest taki właśnie krótki trencz wełniany, 53% wełny i w podszewce jest tak pół na pół, 48% wiskozy, więc za 200 zł no to naprawdę fajna opcja na jesień-zimę. Kolejna propozycja z tej serii Zara Woman to jest taka dwustronna kurtka z kołnierzem, z klapami, no i właśnie ta wewnętrzna podszewka jest z takiego sztucznego baranka. I są dwie opcje. Tutaj mamy taką brązową, bardziej postarzaną, ale też jest czarna, gdzie mamy całkowicie jakby czarna skóra. No i ten baranek od środka również jest czarny, więc tak samo tutaj od Was zależy, co Wam się bardziej podoba. Rozmiarówka jest tutaj od XXS do XL, wszystko jest dostępne i ona jest w cenie 399 zł. Kolejna to również Zara Woman, 349 zł i tę kurtkę mierzyłam w sklepie i naprawdę jest bardzo dobrze wykonana. Tutaj mamy właśnie z takimi ściągaczami i tutaj ten kołnierz też jest taki wysoki i bardzo ciepły, więc jeżeli nie lubicie tam szalików i tak dalej, to też to będzie dla Was dobre rozwiązanie. Ich podszewka jest tutaj w 100% z liocelu. Kurtka ogólnie jest w cenie 349 zł i też ja mierzyłam M-kę i tutaj mamy pełna rozmiarówka, jest nadal dostępna od XS do XL. No i tutaj mamy przepiękny płaszcz, absolutnie też z tej kolekcji Zara Woman, 549 zł od XS do XL. Wszystko dostępne, taki dopasowany płaszcz z klapami. Na dwa guziki tutaj jest taki głębszy ten dekolt. No i oczywiście tutaj najbardziej robi wrażenie ten efekt taliowania, przepiękne rękawy, takie troszkę bufiaste, przez co właśnie jeszcze bardziej jest widoczny ten efekt takiego wysmuklenia sylwetki, więc jeżeli Wam na tym zależy, no to taki płaszcz będzie dla Was idealny. Tutaj ta warstwa zewnętrzna to jest 68 poliester, 29% wiskoza, podszewkę mamy w 100% wiskozową. I kolejna kurtka z Zary to taka kurtka bomberka z imitacji zamszu z odpinanym kołnierzem, więc tutaj nie musicie się martwić, jeżeli nie podoba Wam się takie też futerko przy kołnierzu, no to na spokojnie można sobie odpiąć. Bardzo fajna kurtka, widziałam też na żywo ją i śmiało mogę polecić te kieszenie, ten ściągacz, oczywiście tutaj też pagony i z tym futerkiem naprawdę bardzo fajnie się prezentuje i ona będzie Wam pasować do wszystkiego, z eleganckimi spodniami też na spokojnie ją, wiecie, połączycie, jakiś sweter pod spód, jakieś tak pomieszać różne faktury i da to Wam fajny efekt. I tutaj mamy 299 zł.
Od XS do XL pełna rozmiarówka jest jeszcze dostępna. I teraz sobie przejdziemy do Mango. Tutaj również z takim odpinanym kołnierzykiem z baranka. No to jest mocno trendujące i wszędzie jest widoczne, więc tak staram się, wiecie, wybrać z każdego sklepu i trochę różne te fasony, i żebyście mogły sobie coś wybrać. No i tutaj to też jest nowość od XXS do XXL, więc taka też poszerzona trochę ta rozmiarówka. 369 zł. Tutaj mamy taką krótszą kurtkę. No i właśnie tutaj mamy wystylizowaną z takimi też eleganckimi spodniami, z mokasynami i świetnie to wygląda, ale też oczywiście z jeansami, z botkami. Fajnie będzie wyglądała. Tutaj mamy 44% wełny w składzie. Tu jest też taki kolor właśnie oliwkowy, pięknie będzie się łączyło z śliwkowymi, z bordowymi rzeczami. Jeśli macie coś z zeszłego sezonu, no to na spokojnie wykorzystacie. Ta kurtka jest też dostępna jeszcze w pełnej rozmiarówce w kolorze granatowym, więc no to tak samo zależy, co Wam się bardziej podoba. I tutaj też nowość, kurtka ze sztucznej skóry. Tutaj również mamy taki kołnierzyk. Kurtka jest po prostu przepiękna. Mamy od XS do XL 469 zł. Więc jeżeli nie lubicie takich właśnie wełnianych, ala takich, wiecie, płaszczyków z teksturą, wolicie skórzane kurtki, no to tutaj jest po prostu petarda. Oczywiście sztuczna skóra, trochę taki oversize'owy jest ten krój. I tak samo mamy, widzicie, połączone z takimi eleganckimi spodniami, z loafersami. I to jest właśnie również taka uniwersalna rzecz, którą no, wykorzystacie naprawdę z wieloma rzeczami, nawet ze spódnicą, słuchajcie, midi, z kozakami, jakaś na przykład, tak jak teraz w kolekcji H&M, tak dla przykładu były takie wełniane spódnice w kratę, na przykład takie dłuższe. No i do tego wysokie kozaki i taka kurtka i macie po prostu przepiękną stylizację. A teraz sobie przejdziemy do marki COS. I w Kosie jest taka wełniana kurtka też z szalikiem, który no, nie musicie go zakładać. Tutaj kurtka jest w cenie 900 zł od XXS do rozmiaru L. W składzie jest tak 60% wełna, 40% liocel. Tutaj nie mamy podszewki, tutaj jest tylko ta jedna warstwa. Podszewka kieszeni wiskozowa, no i kołnierzyk też wełna i liocel, bo to jest ten sam materiał. Tutaj są też dostępne, na przykład jest w całości taki w kolorze szarym, że szalik i płaszcz też jest szary i w kolorze czarnym. No i ja tutaj oczywiście jako fanka cargo nie mogło zabraknąć <laughs> takiej wersji też z kosa, taki dłuższy płaszczyk, przepiękny krój, kołnierzyk, mamy guziki i te kieszenie. Przy rękawach mamy paski. I tutaj jeśli chodzi o skład, mamy 72% wełny i w podszewce 100% wiskoza.
Płaszcz jest w cenie 1300 zł, więc tutaj już taka wyższa półka cenowa, ale no tutaj jest po prostu krój i w ogóle genialne wykonanie. Z Massimo Dutti propozycja, tutaj mamy taki długi, dwurzędowy płaszcz, podobny fason do tego z Reserved, tylko że tutaj mamy 100% wełny w podszewce rękawów, też mamy tutaj 100% acetat, a jeżeli chodzi o ten cały środek, no to mamy modal 52%, poliester 48% i cena tutaj 1390 zł. Mamy rozmiary od XS do L. To jest również taki styl, no bardzo elegancki płaszcz, więc jeżeli szukacie takiego właśnie klasyczny, czarny, dwurzędowy, no to ten jest przepiękny. No i teraz H&M. Nadal są bardzo modne, też w zeszłym sezonie były bardzo dużo też widziałam na ulicach takich kurtek właśnie z misia, <laughs> ja to tak nazywam kurtki z takiego polaru. No i tutaj mamy od XXS do XXL taki jasno-beżowy polar, no przepięknie, taka wysoka stójka. I to też oczywiście takie kurtki z misia nie muszą być stylizowane na sportowo. Tutaj mamy takie też baleriny, czy tam no, mogą być też botki z czubkiem i spodnie skórzane. I bardzo fajnie to wygląda tutaj na modelce. Tutaj mamy cenę 209,99. W momencie, kiedy to nagrywam, to obowiązuje jeszcze minus 20% przy zakupach za minimum 150 zł, więc śmiało oczywiście możecie też skorzystać. A ja też wspomnę, że te wszystkie właśnie kurtki, które tutaj omawiam, macie podlinkowane w opisie. No i kolejna taka kurtka ze sztruksowym kołnierzem, również przepiękna, taka ala parka, coś takiego też z kieszeniami i bardzo fajnie jest wystylizowana tutaj z leginsami, z takimi wysokimi kozakami. Oczywiście one nie muszą być aż takie wysokie, mogą być po prostu też oficerki. Dżinsy, no cokolwiek, spodnie materiałowe tak samo, tylko właśnie tak wspominam, że czy też jeżeli macie na przykład spodnie rurki, to z taką kurtką będą świetnie wyglądały. Bardzo w ogóle modowa stylizacja, bardzo w trendach. Tutaj mamy od XXS do XXL i cena 279,99. I kolejny płaszcz w tej samej cenie i tutaj również mamy taki klasyk, ale też właśnie ten kołnierzyk robi całą robotę, ten kołnierzyk z futerka mamy od XXS do XXL. Tutaj mamy też podszewkę, tylko jeden kolor dostępny. Wszystkie rozmiary są jeszcze tutaj na stanie, z tego co widzę. Super wygląda nawet z tymi jeansami, taka prosta stylizacja, ale wiecie, sam ten krój i to, że jest to futerko przy tym kołnierzu, no to już dodaje coś takiego, że coś się dzieje po prostu w tej stylizacji. No i ostatni model płaszcza to tutaj mamy 829,99, ręcznie szyty z wełny. Tutaj mamy wełna 53%.
I tutaj nie ma podszewki. To jest też taki klasyczny płaszcz. Jeżeli nie ten dwurzędowy na guziki, no to taki szlafrokowy płaszcz też jest bardzo właśnie popularny i nadal oczywiście to nie wychodzi z mody. Tutaj mamy taki kolor ciemnoszary. Od XXS do XL jest też w kolorze ciemnobrązowym. Tutaj jest dostępność już od S do XL, taka sama cena, więc to również zależy od Was, co wolicie. I to tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że coś wybrałyście dla siebie. Oczywiście to jest tylko 17 czy tam 18 propozycji. Tych płaszczy jest mnóstwo, one będą się jeszcze pojawiać. Ja na pewno też nagram odcinek mierzymy, pójdę zobaczyć te wszystkie rzeczy też stacjonarnie. I jeżeli chodzi o takie właśnie stylizacje z sieciówek, no to niedługo pojawi się e-book z właśnie takimi szafami kapsułowymi na jesień, zimę z sieciówek. Wszystko będzie tam gotowe, oczywiście ze wskazówkami, jak tworzyć warstwowe stylizacje i nie tylko. Także subskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić premiery. Ja bardzo dziękuję za dzisiaj, dziękuję za Wasze zaangażowanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!